Dobra, szermierka, pikuj, ja se z Xa piknę na dżunglę.
Trend. Dobra, co to jest? Co to jest? To jest chyba wiatr.
Nie, kurwa, nie to! Ja chciałem podwejtować, kurwa.
Oj, powodzenia, Jony.
A ona bez w ogóle przez...
Aha. <laughs> Dobra, mid diff. Albo inaczej, jungle gap.
Chill.
Oj, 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 oj.
No znowu Shaco!
Shaco top.
No nie mogę.
Właśnie mi też mignął na pół milisekundy, nie? Już takie Shaco. Ale wygrywacie tego bota? Tak pytam, nie? Bo chciałem smoka.
Tak.
A, dobra.
Ładnie idzie.
No ogólnie nasze drużyny to akurat dużo. To są, no. Próbuj łapać klauna. <clears throat>
Co?
Zacnie. No jak go złapał, to już śmierć, nie?
Bo rozwiązanie to dzieci.
E, e, Ewern. Kilka rzeczy się nie łączy, ok? Ananas z pizzą, pająki, pająki i określenie tego ładne zwierzę, ślimaki na
Jadłem.
Przyczyna i bycie chudym.
patelni i przede wszystkim Sylwek i kurwa dzieci.
A co się najlepiej łączy? Słodki langosz mm, z czekoladą.
Ty masz farta, że jestem na słuchawkach, bo by cię znalazło, naprawdę,
Poczekaj, Łukasz.
Ty masz farta, że jesteś na słuchawkach, ale my wiemy, gdzie ty kurwa mieszkasz.
ono by cię znalazło w tym momencie. No, my wiemy, gdzie ty...
Wy wiecie, ono nie.
Ale myślisz, że ja dla kontentu nie zaprowadzę?
Ale na co?
Panie!
Ten, którego znowu dawno nie było.
No kurwa, tutaj niedźwiedź leży.
Co ty tu kur... Czemu cię jeszcze...
O, siema, dawno się nie było.
No, dokładnie.
Czemu cię jeszcze na lidze nie ma?
No bo właśnie załączam.
No właśnie, i Toshi chce, żebyś go nauczył, jak midlane'a grać.
Dopiero wszedłem do domu. Ja?
No.
O, już. Powiedział.
No kurde!
Powiedział.
Nie umiesz Malzaharem grać, to już jest hit.
I am Wood Division on mid lane, what the fuck?
Ja też Wood Division, chłopaki, Wood Division. Temporo jest stóp.
Ja jestem Plastik osiem.
Patrz jak ty...
Z tego drewna nic się nie da wystrubić.
Dobra, no chodź tu.
Spokojnie, nieoszlifowany diament oszlifujesz, a kamień zawsze będzie kamieniem, nawet jak go oszlifujesz.
Znaczy wiesz, czasem rozjebiesz kamień w pół i okaże się, o kurwa, obsydian.
<laughs> A czasami...
Ale i Toshi tak nie działa, on to hard rock solid.
Ech.
Powiedziałem czasem, powiedziałem czasem.
E, ja mam taka.
<laughs> A czasami weźmiesz kamień, oszlifujesz i straciłeś kurwa czas. <laughs>
O, czekaj, jak mamy to się go nauczyć grać na midzie, to ja...
I szlifierkę. Dostaniesz mata?
Dwa jabłka na obiad.
Dwa jabłka na obiad, okej.
<laughs> Ale dojebany obiad, dwa jabłka.
Czemu Vayne jest S plusem? Co jest?
Już w więzieniu lepiej karmią. <laughs>
Już w więzieniu lepiej karmią Bernie.
Dlaczego Evelyn S...
Spytaj się Bernie o przepis na langosza, przyniosę na słodko do was.
E,
To nie to, że stracisz langosza, to jeszcze zęby.
Bartek pyta o przepis na langorza, bo chce nam na słodko przynieść.
On chce mnie zabić?
Nie, on chce wpierdol dostać.
<laughs>
Hukuj. No hukuj, kurwa. <laughs>
Flash.
O!
Był naj...
Ale nie sflashowało za ścianę, tylko kurwa to.
No bo nie miała jak. Widzisz? I co autos, kurwa, krok do przodu. Na i...
Paliła flesza.
<clears throat>
I nawet niepotrzebnie, bo byśmy jej nie zajebali.
Jesteś pewien? E, Taco Bell! Taco Bell! A B T K!
Dobra.
Helna.
The fuck?
Szczerze, to była najdziwniejsza rzecz, jaką w życiu widziałem.
Tak.
Co jest? A, on nie ma range autosów! Faktycznie, zapomniałem o tym.
No tak.
Oh, fuck you.
The fuck you say to me, you little shit!
Near here to just drop E, hit this,
<laughs>
hit this shit and do nothing.
Dobra.
Ej, ty tu wizji nie wstawiłeś, nie miałeś mi prawa trafić. Cheater.
Nie, akurat nazywanie kogokolwiek z niterem to jest kurwa...
Obraża cheaterów.
No, w sensie obraza kurwa normalnych graczy. <laughs> Uuuu, bum.
<laughs>
Halo, no wszedłem już.
No.
Koledzy.
O ty kurwo jebana, ty pa! Ej, ty, faktycznie coś jest z tą nie tak.
Oła! Ej, bo ten skurwysyn jest po lekku mocny.
Dobrze. Zajebiście.
O, plus pięć. No, a mu to już nie zajebałeś. Oj, oj, oj.
Kiedy ona stworzyła tam swój.
Michael Jackson się ograł, kurwo.
Nawet nie Jarvan tam smoki lubi, daje mu spokój.
<laughs>
Jak wytresować smoka? Mu się pomyliło z jakimś anime.
No, kurwa mać. Ja pamiętam, jak ten na grupach lorowych pisali, czy Jarvan pierdoli smoka.
Znaczy, ale wiesz dlaczego?
Bo on ten, on się, się jakby zaprzyjaźnił z Shyvaną.
Nie, Shyvana to córka jego, idiot.
Co? Co?
No tak.
Jarvan ruchał smoka i powstała Shyvana?
Nie wiem jak.
O, o tym mi kurwa nic nie wiadomo.
Nie było powiedziane jak, ale
Wiem, że Shyvana zabiła swoją matkę.
Shyvana jest córką Jarvana.
Kurwa mać, jak?
To ty, to teraz z, zastanów się, kim była akurat ta
Jak to jest kurwa możliwe? Jebany król, pierdolo. Jebany król.
Ivana.
Dosłownie jebany.
Nie, jebana to była matka Shyvana.
<laughs>
No.
<laughs>
O.
Aha. Się rozpłaczę.
Ja zapomniałem, że jestem dżunglą, nie?
Nie kupię. A czekaj, on bejtuje.
No no.
A?
Kurwa, jakie to było dobre. Tam się dziwiłem.
Ale takie rzeczy nigdy nie powinny się zdarzyć, wiesz?
No wiem.
Zabijcie Jarvana, proszę. Dobra, mam stack.
Tyk, tak.
Chyba.
A dalej z tym Jarvanem. Nas nie dogonią. A, okej. What the fuck are you doing? Lul, bro. To?
To.
Uj, smoczy.
No. Body. <laughs>
Kurwo.
Aha.
Fajnie.
Smutne to było, wiesz?
No wiem.
Nie wiem, dla mnie to był Comedy Gold. Trochę f... To był taki faker brąza, nie?
Uj.